Dziś liczy się tylko sukces. Kiedyś liczyła się tylko propaganda. W Kino Polska przeszłość spotyka się z teraźniejszością. Fabuły, dokumenty, reportaże i seriale z czasów galopującego absurdu zobaczysz w Propagandzie Sukcesu w czwartki o 20:15 i w niedzielne popołudnia po 15:00. Witamy w Propagandzie Sukcesu. Od dziś każdy człowiek dobrej roboty może w naszym programie śledzić zdobycze socjalizmu. Odłóż na chwilę spawarkę, zaparkuj kombajn, przerwij lekturę Trybuny Ludu, odstaw na moment na półkę Kapitał. Czas na chwilę prawdy. Oto propaganda sukcesu. Dzisiejszy program oglądać będzie sam pierwszy sekretarz. Ze świata nauki. W Warszawie przeprowadzono test sztucznej inteligencji. Wbudowano ją w silniki samochodów marki Polski Fiat. Kiedy identyczny test przeprowadzono w Ameryce, samochody najpierw pojechały do knajpy, później rozbijały się na ulicach, a na końcu zjechały z mostu prosto do rzeki. Polski Fiat jest inny. Najpierw udał się na przejażdżkę po Warszawie, po czym pojechał nad nasze polskie morze. Nawet sztuczna inteligencja potrafi docenić rozmiary sukcesu, jaki przyniósł Polsce trzeci etap reformy gospodarczej. Uwaga, ważne! Niezadowoleni z wyników zrzutu stonki imperialiści amerykańscy przystąpili do zrzucania na Polskę różnych swoich nieudaczników. Na szczęście Polak jest czujny i pozostanie czujny. Nieudaczników wychwycimy, rozpoznamy i zaciągniemy z powrotem tam, gdzie ich miejsce. Niech wracają, skąd przyszli. Dla darmozjadów nie ma miejsca w kraju, w którym każdy pracuje w pocie czoła na wspólną przyszłość.
Pani mąż żyje dzięki temu, że ja noszę spodnie z elano wełny, odporne na ścieranie i rozrywanie. Dobranoc.
Kultura. Po bulwersującym werdykcie w konkursie chopinowskim specjalnie powołana komisja śledcza odkryła tajemnicę nagrodzonej osoby. Nasi reporterzy przez cały dzień przygotowywali odpowiednią wizualizację. Oto ona.
Więcej widzisz, więcej słyszysz.
Brak ci w życiu sukcesów? Kino Polska zagwarantuje ci ich nieprzerwane pasmo w postaci filmów dokumentalnych, fabularnych i seriali z czasów propagandy sukcesu. Czwartek, godzina 20:15 i niedzielne popołudnia po 15:00.